Junin Lee.
Jeszcze jak!
O, dostałem wyzwanie jakieś, co to jest? Na co ja patrzę? Kurwa, co to jest? Tom osiem, wybawienie!
To?
Kurwa, o co chodzi?
Wow, to bym chciał.
O.
Jak to kupić?
To są y, te Battle Passy.
Zdejmij z haka tylu ocalałych, osiem.
<gasps> Battle Passy.
Musisz to zrobić w bezpieczny sposób. Ja nigdy nie robię tego w bezpieczny sposób. <laughs>
<laughs>
Goni mnie morderca szybko teraz!
Aż na krawędzi.
A jest, faktycznie zawsze zapominam, że w tych Battle Passów można odbierać jakieś rzeczy, nawet za darmo. Poczekaj, darmowa ścieżka, a to się automatycznie odbiera, czy to trzeba nacisnąć coś?
Jak się to robi?
Nie, automatycznie.
Ja musiałem nacisnąć.
Event Tom.
No.
Wiew Tom. Los.
A ja muszę zakrwawione oka poodbierać.
To podbieraj zakrwawione oka. Jasiuniko, dobrze wiedzieć, wielki powrót Horsemenów.
E, za dużo rzeczy się dzieje. Jakieś rifty mi teraz lecą, w ogóle wbija się coś, ja nie wiem, co to jest nawet.
Masakra, to kurde, inna gra zupełnie.
Claim rewards.
W ogóle się taka szybsza wydaje, nie wiem, może, może się postarzałem albo coś, ale takie, nie wiem, tempo jest takie szybsze niż kiedyś.
Yy, no dużo jest takich usprawnionych mechanik rzeczywiście.
Tak, Dead by Daylight słynie z gigantycznego tempa. Dobra, dobrodzieju.
Mapy też są bardziej zoptymalizowane.
Dawaj, dawaj, ready.
<laughs> Dawaj, ready.
Dobra.
Kiedyś to było, co nie?
Więcej F P S-ów jest po prostu.
Kiedyś to było.
A, możliwe.
Ta, ej, właśnie, bardzo ważna rzecz.
Kiedyś to się wolno biegało.
Ustawcie sobie w opcjach sto dwadzieścia F P S-ów, bo pewnie macie sześćdziesiąt ustawione.
Kurwa, tak się da?
Ej, co ty
Opcje,
Tak, tak, tak.
pierdzielisz?
grafika. Ty, mam
Gdzie to się wchodzi w opcję?
Że tak mam.
sześćdziesiąt, ale gówno.
Graphics.
Mam. Powrót.
Wow, sto dwadzieścia, dawaj.
A nie, ja mam sto dwadzieścia.
To teraz będę dwa razy szybciej uciekał surwem chyba, nie? Tak
Tak.
Uuu, ale będę
to działa.
Tak, tak, tak.
zapitalał.
Może to dlatego nie wygrywaliśmy.
Gościu. Pewnie dlatego.
Generalnie powiem wam, że kiedyś to było. Ta gra to już nie to samo co kiedyś, co nie?
Prawda?
<laughs> Ach.
Dobra,
<laughs>
Widać to zmiany.
jakieś to było. Ja kiedyś miałem pierwszą rangę w tej grze. Tak było, tak było.
Siema, Voxina. A pamiętam, jak robiłeś ten challenge i udało ci się zdobyć. Legendarny moment.
To prawda.
<laughs> Byłeś naj...
Do dzisiaj butelki wódki pladze nie dałem. <laughs>
No, tam jedno wypiliśmy razem, tak się, <laughs> nic się nie dzieje.
<laughs>
Chociaż w sumie wódki to może nie, ale...
No.
A to flacha.
I, I lata lecą, a skill nadal pozostał. Jednak
To prawda.
Tak.
pierwszorangowiec
Czuję to w
Jak jazda na
dobrodziej.
kościach.
rowerze.
Jest tak samo chujowo jak było.
<laughs>
Nic się nie zmieniło.
<laughs>
Ej, ale trzymałem przynajmniej poziom, no nieważne jaki.
Jest poziom.
<laughs> Siema, siema, Madlenka. Oho.
Uuu.
E, oszust.
O.
Który to?
O, wszyscy wzięli. To tylko morderca nie wziął.
Nie, nie, nie. Ktoś z nas wziął kurwa tort.
Nie, nie, to tylko
Nie, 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 to totalnie
Ja
mordulec nie wziął.
morderca.
wziąłem oko, specjalnie odbierałem, bo nic innego nie mam.
Straniec kurwa tort wziął.
Ja nie.
Nie, no Plaga by tego nie zrobił.
Bladii, nie plaga.
No, mi się wydaje, że to
Ja w życiu.
Bladii straniec.
mordulec to zrobił, ten podstępny.
Ostatni perk jest od mordulca, kurwa. Chamie.
Nie, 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 na pewno nie.
A to gnój.
Dobra, skupcie się lepiej na robieniu genów.
Ja mam tych, ja mam jedenaście ok, to ja ustawiłem i to wiesz, cały czas będzie pobierało.
Ale te oczy są tylko dla osoby, która je wzięła.
No.
A, czyli jednak. No to chuj, to Bladii nie ma. <laughs>
Ale gówniany widz to napisał. <laughs> Bez sensu. Zepsuł nam cały wieczór, nie? Kurwa, żyłem w takiej nieświadomości.
Kurwa!
Było piękne.
Czy już cię goni?
No kurwa!
Nie, nie goni go!
Ja pierdolę! Nurska, Nurska!
O nie, nienawidzę tej gałganicy.
Trzecia sekunda meczu, Dobrodziej już dostał. To jest grany. Nurska była fajna kiedyś,
Witam.
Dobra, znudził, jednak znudziła
nie?
Nadal jest opierdol.
się tobą, pobiegła za mną!
Cześć.
Jasny gwint.
E, kiedyś to się grało w D B D, to były czasy.
O, siemano. Ej, maleńka.
Siemano, chodź też, chodź, wyleczę cię tutaj, chodź. Nie ruszaj się.
Ale że nikt jeszcze gulem nie zagrał, to jestem zdziwiony.
Kim?
No co to gul?
Eee, taki typ, co lata, kurwa, jak małpa, no, od drzew się łapie, kurwa, i survivorów z kilometra łapie.
Co ty gadasz?
No.
Po drzewach lata?
E,
No i
Ale faza.
ma takie macki, to jest z animca jakaś postać.
gitara, chodź.
O.
Chodź, zrobimy jakiegoś gena, mały.
I on się łapie drzew, ma takie dwa skoki i przy drugim skoku może ci wskoczyć na łeb i ci od razu
Tu, tu na górze, co?
Nie, tutaj, chodź, tędy, chodź, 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 tutaj jest.
zabrać heartstate'a. I automatycznie po prostu.
Ej, ja nie wiem, z kim ja idę, ale mam wrażenie, że oni nie są razem, a gadają ze sobą. Bo ten gul to przerobany. Nie chciałbym go spotkać w takim razie.
Gula byś nie chciał spotkać?
To jest tą blondyną. To jest diabeł. Jestem z diabeł.
Ja, no.
E, to oni są razem jednak.
A ja jestem z dobrodziejem.
Dobra.
Robimy sobie genika jakby nigdy nic, więc jest elegancko.
My tak samo. Robiliśmy już jeden, robimy drugi.
Nie jestem dobrodziejem, jestem ciotką z Sochaczewa.
A dobra, ciotka z Sochaczewa.
Ciotka z Sochaczewa.
O, słynna ciotka z Sochaczewa, kojarzę.
Ona tu chyba leci.
Ej, jeszcze jeden baki zrobione.
No jak?
Nie, pewnie gania się z diabełem.
Kurwa, easy.
A nie, przyszła jednak.
O, tu leci!
Uciekaj!
Gościu, jak my sprintujemy ten mecz. Teraz będzie trzeci zrobiony, a nie drugi, bo wy nic nie robicie.
Kurwa, zdzieliła mnie, zdzieliła mnie!
Tam się opierdalają.
Strasznie się opierdalają. Kurwa, mordercą się ganiają zamiast geny robić, ja nie wiem. Ej, kto jest tą siwą? To ciotka jest? Nie, to Bladii, cześć.
Chodź, chodź, to ja, ciotka, ciotka Faustyna.
Nie, dobrodziej.
A teraz rób tego Geniksa.
A bo to jest młoda i stara ciotka.
Fausty.
Da.
Boże, Boże, Boże!
Dobra, dawaj.
Uś, kurwa!
Ej, teraz to uświadomiłem, że trochę niebezpieczne słowo używamy.
Ciotka?
No.
<laughs> Możliwe, możliwe, nie wiadomo tego.
Lepka ciotka.
Lepka ciotka, brudny wujek. A, jest dobrze. Ej, gdzie ten Bladii poszedł? Bladii.
W prawo poszedłem, bo mi wydawało mi się, że gdzieś tu...
Kurwa.
O, jest, znalazłem, jest kanister benzynowy.
O, a tu jest generator obok konia.
Ta Nurska taka nie najsprytniejsza chyba, nie?
Ej, nawet raz nie widziałem.
No ona tak jakby padaczki miała się tepa, tak.
<gasps> Idzie do mnie. O ty głupia, ty chodź. Chodź, walimy. Umiesz się tepować? Nie umiesz. A.
Dobra, ogólnie ten gen, co z tego robisz, to z tego rób, ja sobie zaraz kończę jednego gena i kończymy grę.
Smutno. Ej, ona jednak umie się tepać, chłopaki. Daj radę.
Rozumiem.
Dobra, nieważne. Jednak nie umiem tym razem. Jeden jeden mamy. Raz jej się udało, raz nie. O kurwa, ale mnie
I teraz
dwa jeden.
zrobiła.
się udało.
<laughs> Dwa do jednego. Przegrałem, chłopaki.
Szwedzki remis.
Ja nie wiedziałem, kiedyś na piętra to ona się bugowała, a teraz tak idealnie we mnie wleciała.
A widzisz, czyli widocznie szkoliła i szkoliła się do tego momentu.
Piotrek, weź sobie powiesz jeszcze chwilę.
Nie ma problemu, to jest pierwsze wiszenie, w ogóle się nie spieszcie. Guys, ja tu mogę powisieć z minutkę.
Ta.
Jak będę krzyczał, jak będę miał pięćdziesiąt procent.
Wytrzymaj, Plaga.
Dwa geny do końca, robimy to.
Ja mam tak osiemdziesiąt procent.
W ogóle ona ma piniatę z Fortnite'a. O co chodzi? Był jakiś kolab?
Tak, rozwaliła mi paliwo.
Dobra, dokończę ten. Dokończę już tego gena, bo mało zostało.
A, tak zdrowo.
Ej, co się stało? A nie, dobra, wiem co się stało. Dobra, Plaga, no nie mogę patrzeć na ciebie, jak wisisz. Chociaż dobra, dobrodziej cię zdejmie, albo ja może. Kurwa, nie wiem, dobra.
To lecisz czy nie? Bo ja nie wiem.
Lecę, lecę.
W ogóle się nie przejmujcie, ja tu jeszcze mam ponad pięćdziesiąt procent. Nie, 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 bo ona jest obok.
O, super.
O kurwa.
Trudno, wstawaj!
<laughs> O nie, czemu to zrobiłeś?
Poświęciłem się dla ciebie, tak jestem.
Nie poświęciłeś się.
Poświęciłem się, teraz musisz mnie zdjąć tylko po prostu.
Dobra, ja cię zdejmę jak coś.
Ej, tam jeden gen jest na dyntkę praktycznie zrobiony.
No, ja też zaraz kończę gena, spokojnie.
Tam w wesołym miasteczku jest na dyntkę zrobiony z ka kanister.
Dobra.
Dobra, zdejmuj mnie i się wynosimy stąd.
Kan is there.
Za tobą! Za tobą!
<laughs>
Dobra, szybko.
Na poświęcenie.
Musi ktoś pomóc.
Idę. Idę, chłopaki, pomogę.
Dawaj, szybko, bo wiesza, wiesza, szybko, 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 szybko.
Dawaj.
Kurde, że akurat adrenaliny nie miałem, Boże.
Dobra, zawijajmy się stąd. Ja cię wyleczę, ja mam szybkie leczenie.
Uciekamy.
Chodź tutaj gdzieś.
Ja też mam szybkie leczenie.
Ta, to chodź, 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 tutaj się powyleczamy, dawaj.
Chodź, powyleczamy się.
Dawaj, ja ciebie najpierw, ja ciebie najpierw.
O, ja, dobra. Dobra, śmiało. Widziałem dobrodzieja, jak ucieka. Chyba ona tu idzie chyba.
Nie, nie, przy mnie jest cały czas, przy mnie.
Dobra, teraz mnie.
Dobra, lecimy po diabeła od razu.
I lecimy po diabeła.
Ja jestem, ja bramę otwieram.
Cały czas przy mnie.
Nie, po dobrodzieja lecimy.
Leci do bramy, do diabeła leci.
O!
Do bramy leci.
A, to dobrodziej wisi. Pomyliłem dy.
Dobra, szybko do dobrodzieja!
Szybko!
Szybko do dobrodzieja!
Ratować go! Ja go zdejmę, a ty wal bramę od razu obok. Patrz, tu jest obok brama.
Dobra.
Dobra, dobrodziej. Będę ci trzymał zapachy jak coś.
Czeka ode mnie.
A, prawie go miałem.
Tam gdzie była jest
Dobra, otwieram bramę.
Kurwa, wyleczę cię.
brama, tam gdzie była jest brama. Jest praktycznie otworzona, jest na dyntkę. Więc chodźcie.
A, my tu mamy bramę jak coś, tylko że ona nas...
Tylko nie zdążę otworzyć. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady! Za mało czasu!
O nie.
Ganiam się z nią!
Dobrodziej, stój, stój, stój!
Nie, dawaj, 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 do bramy, do bramy, do bramy, do bramy.
Wyleczmy się. Ale Bladiego trzeba uratować.
A gdzie jest ta druga? Będzie trzeba mnie uratować jak coś. Nie otwierajcie bramy
Stójcie,
Dobra, stój,
może!
wyleczmy się.
stój, leczmy się, leczmy się.
Leczmy się, leczmy się.
Wyleczmy się, no.
Dawaj, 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 dawaj.
No, chwila, pięćdziesiąt procent więcej.
Dobra, wyleczcie się i mnie zdejmiecie na spokojnie. Brama jest mocno otworzona. Otwórzcie na dziewięćdziesiąt dziewięć
Dobra.
Dawajcie, dawajcie.
ewentualnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Jest dziewięć dziewięć u mnie już dawno.
Koło mnie nie jest dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest dużo.
Dobra, teraz potrójna akcja ratowania Bladiego.
Dawaj, jeszcze mnie, jeszcze mnie.
Otwieramy, żeby go zestresować, czy nie?
Nie, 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 bo to będzie stresować nas, a nie jego, kurwa.
Dobra, myślałem, że killer będzie psycha mu siądzie.
Jak coś koło mnie też jest brama, ona jest mocno otwarta.
Dobra, dobra, idziemy po ciebie.
No.
Dobra, jest na mnie, leci po niego.
Dobra, go, szybko!
Dobra. Dobrodziej, bierz bramę, ja...
Odpuściła mnie, zobaczyła mnie i odpuściła, bo ją gejtowałem.
O nie.
Boi się mnie.
To gnój.
Wróciła, wróciła, wróciła do mnie.
Dobra, musimy się podzielić jakoś sensownie. Jeden bramę, drugi Bladiego szarpie.
E,
Ktoś
No już tam lecę
ty,
od...
pod bramę.
idiotko.
Ktoś od tyłu musi bramę otworzyć po prostu.
Ja lecę do bramy, już prawie jestem przy bramie.
O, cholera.
Co ona tak stoi?
Dobra, otwieraj, otwórz tą
No bo
Walam
bramę.
nie, ja ją bejtuję.
bramę.
Otwórz tą bramę do końca po prostu i już. Idzie do ciebie, ale teraz ktoś inny może otworzyć.
O, jest, jest, jest tutaj.
Dobrze, otwieraj tą bramę, dasz radę.
Pa, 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 pa.
Otwiarta.
Patrz, jak ci pilnuje gnój. Ale ty
Ta, wiem, dobra.
Chodź, chodź, chodź po niego,
śmierdziel.
Jeden,
Dobra, ty
chodź po niego.
dobra, szybko, teraz!
gnoju, ty. Ktoś go musi zdjąć, ja jestem ranny.
Jeden musi przyjąć cios, drugi zdjąć, to jest jedyny sposób. Teraz zdejmuje mnie kolejny!
Kurwa. Tak. Dawaj.
Dawaj!
Lecimy.
Dobra, mamy to.
Biegiem!
Dawajcie, chłopaki.
Szybko!
Szybko, tak!
O, jest tutaj, nie trafiła.
Uda się, tak!
Szybko!
Jeszcze dostała latarkę.
Jest!
Wielkie zwycięstwo!
Ale w pierdziel obskoczyła, ja pitole.
<laughs> O, tam...
No i to
Jeszcze ta latara.
<laughs> Wielkie zwycięstwo.
druzgocący sukces. On napisał G G S, no fresh ball.
Ja mu odpiszę easy.
Nie, to nie był cheater, można napisać.
Tak.
Easy. No cheat.
No, on miał tylko szóstą rangę, my mieliśmy trzy rangi wyżej od niego.
No win.
Żałosne.
Maybe next time.
<laughs>
Get better.
Jebany toksik, kurwa. Chłop, co pierwszy mecz dzisiaj wygrał. Szmato jebana H W, kurwa. Uselesie. <laughs>
Ale go pocisnęłeś.
Ja. Ja, niech wie, gdzie jego miejsce.
No, dokładnie, dokładnie.
Ej, teraz jest, teraz są reklamy od ośmiu minut czy od dziewięciu, bo nie, nie pamiętam.
<laughs> Od ośmiu, ośmiu na
Od ośmiu teraz jest, a co?
A, to trzymajcie się, cześć.
YouTubku.
A, no dobra, czyli krótki odcinek, to elo, elo!
A, stara taktyka. F dziewięć.
<laughs>